Witam na kanale Kolejowe Modelarstwo Kartonowe. W dzisiejszym ósmym odcinku relacji z budowy modelu kartonowego parowozu Bułgar zajmiemy się montażem kół oraz malowaniem ostoi. Dziś zajmiemy się sklejaniem kół osi napędnych. Jak już wiemy, parowóz nasz ma sześć osi napędnych wiązanych. Koła te miały średnicę tysiąc trzysta czterdzieści milimetrów. Pierwsza oraz szósta oś miały przesuw boczny. Pierwsza, jak wiemy, po trzydzieści pięć milimetrów, a szósta po dwadzieścia pięć milimetrów. Pozostałe osie napędne były sztywne, bez przesuwu bocznego. Trzecia i czwarta oś miały koła bez obrzeży. Aby skrajne zestawy kół dobrze wpisywały się w łuki, zastosowano specjalne zwilżacze obrzeży kół, do których doprowadzono wodę ze specjalnych zbiorników. Kończymy sklejanie pierwszego koła. Jedno koło składa się z dziewięciu elementów. Prócz różnic w obrzeżach, koła osi pierwszej, drugiej, czwartej, piątej i szóstej są takie same. Koła osi trzeciej, napędnej, mają większą przeciwwagę. Więcej informacji o kołach przedstawię w odcinku, w którym montować będziemy wiązary. Za chwilę zajmiemy się malowaniem koła. Nie będziemy malować bieżni kół, tym zajmiemy się później, starając się uzyskać połyskowy metaliczny kolor. W taki sam sposób montujemy pozostałe jedenaście kół napędnych naszego parowozu.
Obręcz malujemy na biało i przyklejamy do koła. Bieżnię malujemy szarą farbą podkładową. Zajmiemy się teraz ostoją. Przykleimy brakujące imitacje śrub i zabieramy się do malowania ostoi. Po trzykrotnym malowaniu uzyskaliśmy prawidłowy efekt krycia. Zajmiemy się teraz osiami kół parowozu. Wycinamy elementy numer dwadzieścia jeden. Owijamy je ciasno na trzy milimetrowych osiach. Sklejamy w sumie pięć obudów osi. W następnym odcinku zajmiemy się między innymi układem sterowania osi pierwszej napędnej przedniego wózka. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne odcinki kanału Kolejowe Modelarstwo Kartonowe.